Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i Megalinie,
Jak widzicie, Megalinie zaproponowała nam Alicja w Krainie Zakupów, czyli Madzia.
czyli Madzia.
No troszkę się naszukaliśmy, ale w końcu...
Tak, to już parę punktów odwiedziłem, zanim tę Megalinię dorwałem.
Tak, ale w końcu dzisiaj Mario dorwał i to było lotto przy krewetce. No tam jeszcze te megalinie są, jak ktoś chce, to <laughs> zapraszamy.
Przynajmniej jeszcze były.
Jeszcze były, także losowo wybierał, ale bardzo fajnie wybrał, bo ja mam swoją czternastkę, a ty masz szóstkę.
Szósteczkę.
No zobaczymy, czy ta moja czternastka da coś. Alicja, trzymaj mocno kciuki. <laughs>
Na razie nic się nam tu nie poukładało.
Także zostawiajcie pod tym filmikiem serduszka dla Alicji i zapraszamy na jej kanał. To nie wszyscy Alicję znają. Także, ale zapraszamy. Ma...
Odwiedzać warto.
Tak. I zostawiać co trzeba. <laughs>
No dobra. Troszeczkę jest to nadrapane, nic tutaj nie ma. Utworzone jeszcze. Zostało trochę symboli, także tak.
A ty pierwszy, tak?
A co się tutaj...
Aha, to się nawet nie zapytał.
A co?
No a co?
<laughs> Dobra, pierwszym symbolem będzie kokosek. Dobra, szukamy kokoski. Tu mamy kokoska, tu mamy kokoska. Troszeczkę będziemy sobie tutaj pewnie przesuwać, bo to inaczej by się...
No bo długa. <laughs>
Bo długa zdrapa. Tyk, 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 tyk.
To by musiał telefon albo statyw na suficie powiesić w dużym.
No ale to wtedy, ale to wtedy symbole były malutkie, to.
<laughs> Całość. Tak, tak, to by nie było tak widoczne.
Dobra.
Tylko wiesz, by leżała krzyżówka cała.
Kolejny jest aparat. O, aparaciki to gdzieś widziałem.
Krzyżówka, nie kolinie.
Dobra, tu mamy aparacik. Tu mamy aparacik.
Mhm.
Tu jest aparacik.
Dawno ich nie drapaliśmy, chyba od czasu premiery.
Tutaj. No, prawie tak, no.
Chyba, nie kojarzę, żebyśmy mieli jeszcze. Także jestem ciekawa, co teraz nam to pokaże.
Kolejna jest cytrynka, cytrynkę, cytrynkę, szukamy cytrynkę. O, tu na razie nie ma. W ogóle w tej zdrapce było dużo pustych symboli jak na razie. Także mam nadzieję, że może w tej drugiej części
No.
się troszkę uzupełnią. I były cytrynki. Dobra. Teraz mamy łódeczkę. Łódeczka jest tutaj na górze na razie. Ale gdzieś one chyba jeszcze były, łódeczki.
Jest, jest, jeszcze są.
Były, były. Tutaj jest łódeczka. O, piłeczka to tutaj rzeczywiście zrobiłaby niezłe zamieszanie.
No, <laughs> to nie ma się tego spodziewać chyba, co? Te piłki. <laughs>
Łódeczka. No chyba, że wyjątkowe coś się trafiło. E, łódeczka, łódeczka i jeszcze w ostatnim też mamy łódeczkę.
No jeszcze jedno.
No dobra. Zostało nam chyba sześć symboli.
Łódeczka, kuteczka.
Mamy rowerek. E, czy rowerek gdzieś tu wystąpi? Chyba wydaje mi się, że go widziałem.
No.
O, jest, dobra. Przynajmniej jeden się trafił.
Mhm.
E, ale niestety wygląda na to, że tylko jeden.
No, ale dobrze, że jest.
No ale dobrze, że chociaż coś.
No.
Dobrze, teraz moneta. Moneta, moneta. Monety to ja nie... A nie, jest.
A u mnie nie było właśnie.
O, musiał być, musiała być chyba pojedynczo, bo nie kojarzyła mi się za bardzo
Mhm. <laughs>
podczas nadrapywania.
No tak, bo to długo trwało, jak we dwoje, nie?
Teraz będą lody. No.
Jeszcze te mega linie długie.
Teraz mamy lody. Lody mamy tutaj. E, czy jeszcze jakieś się tutaj znajdą? Są. Tu coś jeszcze jest i na dole już niestety nie. Dobra, zostały mi trzy symbole.
Jejku, ja tak mocno trzymam kciuki.
I jest diament. Diament był na pewno.
Tak.
I to więcej niż raz z tego co kojarzę.
Mhm.
Tu mamy diamencik, tu mamy diamencik.
Dużo masz ich. Faktycznie mam sporo.
Tu są dwa. Tu jeszcze jeden, tu jeszcze jeden.
No.
No, dobra.
Kurczę, korona.
Zostały ostatnie dwa.
<laughs>
Mamy dzwonek, który daje nam linię.
Daję linię!
No, już odcinek pusty nie będzie.
Nie! Hurra! Uff, fajnie, Madziu, że nam to zaproponowałaś.
Dzwonek.
<laughs> Tę mega linię.
Tu mamy dzwonek, tu mamy dzwonek.
Jak już jest jedna wygrana, to mega.
I tu mamy dzwonek, jeszcze jeden dzwonek, jeszcze jeden dzwonek.
Czyli szósteczka wygrana.
I jeden dzwonek, i jeszcze jeden dzwonek.
Pięknie. A może jeszcze jedną?
I ostatni symbol to jest biedronka. E, tutaj na górze biedronki nie ma, chociaż żółw też jest takie ciapki. E, dobra, mamy tu biedronkę.
O, żółw takie ciapki. On jest tak jakby zgnieciony, jakiś połamany ten żółwik, to tak
Biedronka, biedronka. Tu jeszcze biedroneczka.
słabo widoczny, że to <laughs>
Tu jest biedroneczka. I jeszcze jedno jest tutaj.
taki jakby podeptany ten żółw.
Dobra, zobaczymy sobie, co słychać w bonusie. No tu mamy perełkę. Także to nie to.
Jest, wygrana.
No ale dobrze, ważniejsze, że jest linia. A pod nią co, dwie dyszki, czy coś więcej? No nie, klasyka.
Ładnie, brawo, brawo.
Są dwie dyszki, jest dobrze.
Pięknie, zobaczymy tą moją czternastkę.
B B.
Tu ja tu wątpię, kurczę, ona powinna mi dawać.
<laughs>
<laughs> Kochani, my tak już pomału mówimy z Mariuszem. Yy, z Mario, czy kurczę, pociągnąć do końca roku i przerwać to gra, yy, te nagrywanie, no bo zobaczcie, ile my tu mamy tych pustaków, ile tu się pieniędzy traci.
Nagrywanie.
I tak myślimy nad tym, czy tylko do końca roku i, i, i potem po prostu zakończyć. No nie wiem, no tak cały czas o tym myślimy. Jednak ta kasa idzie, a wiecie, jak inflacja urosła. Nie wiem, lubię nagrywać, lubię właśnie to wszystko robić, ale, ale te pieniądze za szybko uciekają.
No zobaczymy.
Dobra, szukamy gwiazdkę. Jedna była gwiazdeczka.
No jeszcze jedna jest.
Ja wiem, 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 już widzę ją, nie musisz mówić. Jak, jak ja zapomnę, to wtedy, to wtedy będziesz mówił.
Aha, no dobrze. No dobra.
Dobra, tak żeby wszystko było widać.
Teraz co mamy? Samochodzik. No autka to widziałam, że są. O, tu nawet mamy. Mm, na dole był ich chyba więcej. Tu jest jeden jeszcze. Aha, tu też był tylko jeden. Ale wiem, że były, także okej.
No jeszcze jedna.
Jeszcze jeden. A, tu, tak, dwa. Faktycznie. Wiem, że coś było na dole więcej, nie?
No to ładniej tak dobra. Bo to tak.
Aha, no bo to no ten drapak mój, no.
No.
Dobrze. Teraz jedziemy z kolejnym symbolkiem. To jest co? Dzwoneczek. Dzwoneczek, dzwoneczek, dzwoneczek. Czy ty tu jesteś? O, jest gdzieś tutaj mamy. Tu jest jeden. Aha, to jeden. Myślałam, że więcej tych dzwonków. Kolejny symbol, co to? Biedronka. No, biedronkę mamy u góry jedną. Tu mamy dwie.
No to tobie kłódeczka by z kolei tutaj fajnie.
No, kółdeczka, wisienka. O, jak wisienka to dwie. Nie, dwie nie.
Hmm?
Mm.
Dobra, ale szukaj biedronki.
Poczekaj, bo się pomylę. Biedronkę szukam, bo teraz ty mi tutaj o tym mówisz.
Hmm.
I teraz to mamy biedroneczkę, bo wtedy za długo będę drapać.
Jeszcze jedna wyżej była.
I jeszcze ludki nam pouciekają. Ale co możecie przyspieszyć, bo wiecie, że ja tak szybko nie drapię. Jak są takie właśnie dłuższe zdrapeczki, jak linie czy krzyżówki, to faktycznie człowiek dłużej drapie. Dobra, i tu w pierwszej mamy motylka. Tu w trzeciej mamy motylka. Tu jest motylek. Motyla noga. <laughs> Dobra.
No. Więcej niestety się nie udało znaleźć.
No nie, kolejny nasz symbol to co to jest? Aha, takie coś mamy.
Ananasy.
Czyli kochani, w pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej nie ma. Tu mam ananaski. O, tu wiśnia kolejna, no no. Fajnie, co by było.
No, no.
I tu więcej nie mamy. Mi zostały tylko cztery jeszcze, kochani, do tej mojej czternastki. Czy to był dobry wybór? Właściwie nie, to Mario nie patrzył na numerki, tylko po prostu wycią- wyciągnął z wachlarza.
Numer. Z wachlarza.
Tu mamy rowerek. Tu mamy rowerek. O i tu.
Przepraszam, ja tak do siebie tą zdrapkę czasami ciągnę. E, tu. Mhm. Kolejne, jeszcze trzy. Jeju, co tu będzie? Co to jest? Aparat. Aparacik. Czekajcie. O, już tu widać. Tu jest aparacik. Mi tu się chyba nic nie utworzy. Aparacik. O, tu wiśnia znowu, nie?
Mhm.
Tu mamy jeszcze. No i na dole mamy dwa. Ups, ostatni symbol. Przedostatni, przepraszam, z laczki. Laczęta, czy tu w ogóle były? Nie mamy, kochani. No nie mamy. I ostatni symbol. Flaming. No to chyba moja jest pusta. Ale to nic, tak jak Alicja zaproponowała. Coś się udało, a jeszcze bonusik możemy sprawdzić. Co tutaj by powinno być? Świnia?
No jest świnia, ale powinien być dolarek.
Świnia, o, świnia sześćdziesiąt złotych dała. <laughs>
Ale powinien być dolarek.
No także chyba nie ma. Piłeczki, ja tu patrzę, wisienek, no wiadomo, kłódki nie było.
Też mi się wydaje, że nie ma.
Pierścionka nie ma.
Także możesz kontrolny tylko zobaczyć dla pewności i...
Tak, ale to nie jest, dwie, dwie dychy są. Także jest dobrze, jest dobrze. Pół wygrana jest. Jedna zdrapa udała się. Tak jest. Ego mam, o, <laughs> ego, no.
Mhm.
Także bardzo fajnie, bo czternastka moja zawiodła.
Ale szósteczka dała dwadzieścia złotych.
Także bardzo fajnie. Dziękujemy Ci, kochana Madziu, za tą propozycję.
Za tą propozycję.
Oczywiście udało się połowę wygrać, to bardzo super. Bo już myślałam, że będą dwa pustaki.
Tak. No.
<laughs> Ale jak już coś jest, no to jest na dalsze, jak to się mówi, drapanko. Także zobaczymy, jak to dalej pójdzie, bo jak to będzie tak krucho u nas, że cały czas będą jakieś pustakowe żyły zdrapy, no to kurczę, będzie trzeba zakończyć tę tą zabawę. No nie wiem, co zrobimy. Chociaż ja to uwielbiam, ty też uwielbiasz nagrywać. Dla was w ogóle.
Tak, to prawda.
No ale wiecie, jak ta kasa idzie, nie na te zdrapki, żeby dawała zawsze zwroty chociaż.
Mhm.
<laughs> Także serduszko dla Ciebie, Madziu.
Byłoby lepiej.
Zapraszamy do Alicji w Krainie Zakupów. Link będzie w opisie. Zaglądajcie, oglądajcie filmiki. Madzia bardzo fajne ma i naprawdę miło się super ogląda. Jest taka normalna dziewczyna, szczera, otwarta, także tak, właśnie spadło i dlatego wchodźcie, prosimy Was, wchodźcie.
Choć oglądalność już mocno spadła. Ostatnio niestety.
Naprawdę Was, to chyba codziennie Alicja masz.
Praktycznie tak.
No, ona ma i naprawdę są bardzo fajne odcineczki i też piękne wygrane, także naprawdę serdecznie zapraszamy, pozdrawiamy i do następnego, tak, do następnego odcinka.
A z wami zobaczymy się przy kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Buziaczki, pa pa!
Pa!